Nykiel.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo. Ja chciałabym się odnieść w dwóch zdaniach do wystąpienia pana rzecznika. Panie rzeczniku, ja przypominam, że był pan bardzo długo rzecznikiem, pięć lat. Jest pan bardzo długo. Miał pan swoją rodzinę polityczną, z której się pan wywodził. Proszę powiedzieć, co pan takiego wygrał, załatwił dla przedsiębiorców przez te wszystkie lata? Bo przemawia pan jak trybun tutaj w imieniu małych i średnich przedsiębiorstw, wtedy poucza nas pan, co mamy zrobić. Projekt ustawy jest rządowy, my wiemy, co obiecaliśmy w kampanii. A ja mam pytanie do pana, co panu się udało? Spotykaliśmy się na posiedzeniach komisji. Miał pan inne zdanie na temat covidowej pomocy, bo tutaj byliśmy zbieżni, ale też się panu nic nie udało. Mieliście czas, mieliście koniunkturę gospodarczą i niewiele zrobiliście. Także proszę tutaj nie robić z siebie
Poseł Joanna Frydrych, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie i panowie posłowie. Ja również chciałam się odnieść do słów pana ministra rzecznika małych i średnich przedsiębiorstw, ponieważ ta ustawa, którą obecnie procedujemy, ona wychodzi naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorców. Ja chciałam tylko wspomnieć i zauważyć, że w czasach, kiedy rządziła Platforma Obywatelska z P S L-em dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego, było też również szereg abolicji, mówimy o, o spirali zadłużenia, szereg abolicji dla osób, które miały zadłużenie, o przedsiębiorcach, którzy, którzy mieli zadłużenie. Ja z tego co pamiętam, to takich abolicji pamiętam pewnie z dwie. I chciałam też przypomnieć, że to mały ZUS został wprowadzony za czasów Platformy Obywatelskiej. Za czasów Prawa i Sprawiedliwości niestety, ale zostało życie trochę przedsiębiorcom utrudnione, byli oni traktowani bardziej jako taka tak zwana dojna krowa, która musiała płacić, a niestety miała szereg, szereg problemów. Druga sprawa, mówił tutaj pan poseł o tym, o małym zusie plus. Tak, to było tylko przedłużenie tego, co już było, istniało wcześniej. Ja chciałam jeszcze zapytać odnośnie sytuacji matek przedsiębiorczyń, bo tutaj niestety, ale też było duże pole do popisu, gdzie znamy różne dramaty tych właśnie przedsiębiorców, tych matek, które urodziły dzieci, brały zasiłki chorobowe i macierzyńskie i zostało im to niestety później odebrane, zostały uznane za tak zwane fikcyjne, pomimo tego, że prowadziły działalność gospodarczą. I tutaj też również Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców miał swoje pole do popisu, również Procedowaliśmy ten temat na jednej z podkomisji. Dzisiaj mamy ulgi różne, które, z których mogą przedsiębiorcy skorzystać. To są między innymi odroczenie terminu płatności składek, jak również rozłożenie na raty, w trudnych sytuacjach również i umorzenie składek z tytułu należności. I chciałam zadać takie pytanie, czy ta ustawa to jest według pana naprawdę mało, że wychodzimy naprzeciw i dajemy dodatkową ulgę w tej kwestii? I wydaje mi się, że tutaj pan poseł Wilk powiedział, że to jest dobry kierunek i dobry początek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałbym, żebyśmy powoli przy składki zdrowotnej, w związku z tym to nie jest tak, że tutaj nic się nie wydarzy, natomiast niczego jako przewodniczący nie chcę teraz deklarować. Ostatnią osobą w kolejce do, zgłoszona jest pani poseł Elżbieta Burkiewicz. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, chciałabym się odnieść do uwagi pana rzecznika, o, że ten dokument pokazany, wniosek o de minimis jest jakoś bardzo skomplikowany. Jestem przedsiębiorczynią i ten wniosek jest na przykład przy wszystkich wnioskach o dofinansowanie z urzędów pracy. I to się robi w pięć minut, w dziesięć może. W każdym razie jest obszerny, to prawda, ale jest naprawdę bardzo prosty do wypełnienia. Nie zgodzę się z tym, że to jest jakoś specjalnie skomplikowane. To ktoś, kto proste rzeczy ogarnia, to sobie to wypełnia dosłownie w kilka minut. Natomiast jeśli chodzi o pomoc de minimis, to jest trzysta tysięcy euro w ciągu trzech lat. Więc ja myślę, że biorąc pod uwagę wysokość tego obciążenia, które ma przejść do de minimis w związku z, ze zwolnieniem za składkę, jest bardzo niewielka i w porównaniu do wartości całego de minimis. Także myślę, że te uwagi związane z wielkimi komplikacjami związanymi z wnioskami do de minimis są zupełnie nieuzasadnione. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja teraz chciałem jeszcze udzielić głosu panu posłowi Wilkowi, z tym, że zgłosił pan dosyć dużo poprawek, będzie pan dzisiaj jeszcze dużo mówił na komisji. W związku z tym odpuszczę pan, tak? Dziękuję bardzo. Chciałby pan jakiś konstruktywny komentarz przedstawić? W miarę krótki.
Panie Przewodniczący, jak pan widział, więcej głosów odnosiło się posłów do mojej wypowiedzi niż do pana, więc proszę mi nie mówić, czy mam mówić krótko czy długo, bo jak tutaj zauważył pan poseł, ja jestem w randze ministra I nie jestem tutaj dla swojej przyjemności, tylko wykonuję swoją pracę, a pan mi ją niestety ogranicza. I ad rem, wracając do pani posłanki Nykiel. Wyślę pani pięć tomów sprawozdania z naszej pracy, a szkoda, bo jakby pani się skontaktowała ze swoimi wyborcami,
Ale w trzech zdaniach jakby pan powiedział, co pan zrobił.
W, w trzech zdaniach to się nie da, ponieważ to jest pięć lat ciężkiej pracy, ale zaraz to wyniknie z tych innych uwag, co mniej, co zrobiłem. Wyślę pani tych pięć tomów i proszę panią, żeby pani porozmawiała z przedsiębiorcami ze swojego okręgu wyborczego na temat rzecznika. I oni pani po powiedzą.
Jestem w stałym kontakcie.
Tak, jeżeli pani w stałym kontakcie, to ja pani powiem, że mam co najmniej ze czterdzieści różnych nagród i dyplomów od wszystkich organizacji przedsiębiorców za tę działalność, którą wykonywałem przez te pięć lat i yy, najlepiej się zapytać samych przedsiębiorców, co sądzą o pracy rzecznika. A przechodząc już do różnych rzeczy, które były później poruszane, do yy, czy pytanie, czy ta ustawa jest dobra, czy zła. Oczywiście, że jest dobra, ponieważ ten projekt ustawy, ponieważ no, idzie w kierunku ułatwienia prowadzenia działalności gospodarczej. Nigdzie w mojej wypowiedzi nie było, że jest zła. Pan przewodniczący, gdyby nie wprowadzał takiej nerwowej atmosfery i ciągle mi nie przerywał, to ja bym do tego po prostu doszedł, ale się nie dało, bo od początku byłem ograniczany w swojej wypowiedzi. Jeśli chodzi o abolicję, pani poseł, może pani mnie posłuchać, abolicję, to pani ma rację. Pani ma rację, abolicja była przeprowadzona w poprzednich, kiedy rządził poprzednio P S L, P O i P S L i tę abolicję trzeba przeprowadzić znowu. Ponownie, ponieważ te dwieście dziesięć tysięcy jest windykowanych i, i oni już nie wrócą do normalnego działania, nie, są w szarej strefie, uciekają przed komornikiem, dla nich to jest nieszczęście i rzeczywiście trzeba to przeprowadzić. I wystąpiłem do premiera Tuska, myślę, że ministerstwa już dostały moje pismo w tej sprawie, uzasadniając i pokazując, że tamta abolicja była potrzebna i trzeba przeprowadzić kolejną. Więc tutaj się zgadzamy, myślę, że z panią poseł się uda rzecznikowi jeszcze w tej sprawie podziałać. Jeśli chodzi o matki przedsiębiorczynie, jakby pani była uprzejma też posłuchać, to proszę porozmawiać z tymi przedsiębiorcami. Wygrałem ostatnio sześć skarg nadzwyczajnych w imieniu tychże pań, które już nie miały żadnej szansy na normalne życie, ponieważ ZUS żądał od nich zwrotu tych pieniędzy, które otrzymały zgodnie z prawem. Linia orzecznicza po tych moich wygranych skargach jest już jednoznaczna. Już nikt w tej chwili ZUS nie będzie mógł w ten sposób działać wobec tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą i korzystają ze swoich uprawnień, ponieważ te panie nic złego nie zrobiły, mogły wybrać sobie wysokość ubezpieczenia w widełkach, bo tak mówi ustawa i sobie wybrały. Więc tutaj proszę bardzo, co zrobił rzecznik. Jeśli chodzi o Polski Ład, to no to posłowie Prawa i Sprawiedliwości wiedzą, że nie byłem nigdy rzecznikiem politycznym, ponieważ rzeczywiście byłem posłem PiSu, ale jak zostałem rzecznikiem, to się zrzekłem mandatu, zrzekłem się obecności.
Ale rozmawiamy już o ustawie, wie pan, rozmawiamy o ustawie, a nie o panu, bo to jest mało konstruktywne.
Nie, ale zaraz, nie, no ale nie, ale panie przewodniczący, o ustawie to pan mi nie dał nic powiedzieć, a teraz tutaj pani poseł Nykiel powiedziała, więc się odnoszę, odnoszę się, no mówię, mówię i panie przewodniczący, pan tu powinien siedzieć nawet ze mną do północy i słuchać o problemach polskich przedsiębiorców, a nie gdzieś się śpieszyć.
Niech pan w końcu, pan powiedział, ale mówi pan i mówi, no ale niech pan będzie konkretnym. Tam jest co, ale gada pan długo, nie, ale
Więc niech pan mi da skończyć, bo pani Nykiel mi powiedziała, że ja działam jako funkcjonariusz partyjny, co jest przede wszystkim kłamstwem, nieprawdą, krzywdzi moją działalność.
nie powiedziała.
Tak dokładnie powiedziała, tak dokładnie powiedziała. Ja, to wszystko się nagrywa, więc to wszystko mogą...
Proszę ad rem, o ustawie.
Adrem, adre, nie, ustawie nie, bo ponieważ te pytania y, państwa posłów nie były do ustawy.
Ale został pan zaproszony w kontekście tej ustawy, a nie opowieści o rzeczniku, która mało kogo interesuje.
Nie były do ustawy, więc pani Nykiel, pani poseł, pani przewodnicząca Nykiel spytała, co zrobiłem. Przecież pan słyszał doskonale.
Na razie pan nic nie zrobił z tego, co pan opowiedział.
No czy to według, według pana rzecznik przez pięć lat nic nie zrobił?
Pięć. Co pan zrobił konkretnie tych lat?
Ma pan, ma pan, ma pan doskonały kontakt ze swoimi wyborcami, skoro pan tak twierdzi. Będą mogli to ocenić, bo transmisja jest, całe szczęście. I pana postawę i pana, i pana, i pana tutaj podejście do przedsiębiorców i, i
Wniosek formalny.
Państwa, mamy teraz wniosek formalny, przepraszam, muszę go poddać pod głosowanie.
do... Ale zaraz, ja nie skończyłem.
Wnios- składam wniosek formalny o zamknięcie tej dyskusji i, i przejście do procedowania nad ustawą, dlatego że moglibyśmy naprawdę przez kilka dni rozmawiać o instytucji rzecznika, o kompetencjach, czy były za duże, czy były za małe, o ocenie działalności i tak dalej.
Super.
Bardzo ważne sprawy, bardzo interesujące, ale naprawdę nie na to posiedzenie. Także składam formalny wniosek o przerwanie tej, tej dyskusji i przejście do pracy nad ustawą.
Dziękuję. Czy ktoś jest przeciwko temu, żebyśmy przeszli do dyskusji, czy mamy to głosować? Głosować. Dobrze. Proszę Państwa, kto z pań i pań, z pań posłanek